29 grudnia 2017 roku. Urokliwe miasteczko Oshawa położone nad jeziorem Ontario, Kanada. Mieszkańcy górnej kondygnacji domu przy Macmillan Drive, młoda para, od jakiegoś czasu skarżyła się na zatkane rury i wydobywający się z nich smród. Rozmawiali na ten temat ze swoim sąsiadem zamieszkującym niższy poziom budynku już jakiś czas temu. Ten miał zająć się uporczywym problemem, ale finalnie, mimo upływu dni, stan kanalizacji się nie poprawił. Byli więc zmuszeni wezwać fachową pomoc. Specjaliści po przybyciu na miejsce ustalili, że zator znajduje się w dolnej części budynku. Para bez zaskoczenia przytaknęła, dodając, że właśnie tego się spodziewali. Hydraulicy zapukali więc do drzwi ich sąsiada z parteru. Otworzył im słusznej postury 45-letni mężczyzna z czarnymi, długimi i przetłuszczonymi włosami. Poinformowany o całej sytuacji, niechętnie zgodził się wpuścić fachowców do środka. Ich oczom ukazał się odrażający widok. Mieszkanie jest skrajnie zaniedbane, wszędzie leżą śmieci, stare opakowania, resztki jedzenia. Powietrze jest duszne, przesiąknięte smrodem pleśni i stęchlizny. Meble zakurzone, zlew pełen zalegających naczyń. Wszędzie panuje ciasnota, pomieszczenia są zagracone, a przejście utrudnia masa porozrzucanych przedmiotów. Całość tworzy ponury, przytłaczający obraz brudu i chaosu. Mimo tych skrajnie uciążliwych warunków, ekipa przystępuje do pracy. Hydraulicy dostrzegają usunięty sedes, co tylko potęguje ich i tak głęboki niepokój. Kierują się do kuchni i tam rozpoczynają oczyszczanie rur.
Communications.
Numer alarmowy.
I'm a plumber and I'm on site for a job.
Jestem hydraulikiem, wykonuję właśnie z ekipą pewne zlecenie.
We're snaking a drain, and we've been pulling back.
Przepychaliśmy rury, podczas udrażniania wyciągnęliśmy z nich mniej więcej 6 kg jakiejś mięsistej substancji.
We probably pulled back about 10 pounds, 15 pounds of like, it looks like flesh type of stuff, meat, you know, whatever the hell it is.
Nie wiemy, co to jest. 4 miesiące wcześniej, 6:00. 11-letni Michael budzi się bardzo wcześnie. Wybiera się dziś bowiem wraz ze swoim dziadkiem na ryby. Chłopiec jest bardzo podekscytowany, to dla niego wielka przygoda, będzie łowił po raz pierwszy w życiu.
O 8:00 Michael i dziadek docierają nad jezioro Ontario w mieście Oshawa. Rozstawiają sprzęt i zarzucają wędki. Świeżo upieczony nastolatek, pomimo panującego chłodu, jest niezwykle skupiony. Podszedł do swojego zadania bardzo poważnie. Po chwili zauważa, że coś unosi się na tafli wody tuż przy brzegu. Informuje o tym dziadka, a ten po dostrzeżeniu obiektu natychmiast zakrywa wnukowi oczy. Mówi, by pod żadnym pozorem nie patrzył w tym kierunku. Następnie wyciąga telefon i dzwoni na policję. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze wyłowili z wody unoszący się na niej przedmiot. Okazało się, że był nim ludzki tułów. Ciało pozbawione nóg, rąk i głowy. Niezwłocznie zabezpieczono teren, a nurkowie przeszukali jezioro, jednak bez powodzenia. Nie odnaleziono reszty ciała. Ustalenie tożsamości tej osoby będzie zatem mocno utrudnione. Zajmie specjalistom aż 2 miesiące. W listopadzie zidentyfikują ofiarę jako zaginioną w sierpniu tego roku Rory Hashey, 18-letnią miejscową dziewczynę. Rory w momencie zaginięcia była w ciąży. Nastolatka dorastała w przestępczej rodzinie. Jej dziadek, Bernie Guindon, znany w półświatku jako The Frog, założył klub motocyklowy Satan's Choice, a później wraz z wujkiem zostali członkami ekipy Hells Angels. Do 13 roku życia dziewczyna nie sprawiała żadnych problemów wychowawczych. Była wzorową uczennicą i mimo niesprzyjających okoliczności pozostawała z dala od patologii. Jednak to mniej więcej wtedy rozpoczął się okres jej buntu. Zaczęła uciekać z domu, zadawać z niewłaściwym towarzystwem i opuszczać szkołę. Pojawiło się również uzależnienie od narkotyków i świadczenie usług seksualnych. W wieku 17 lat Rory zaczęła powoli wracać na dobre tory. Ograniczyła toksyczne relacje, podejmowała zdrowsze decyzje i wszystko wskazywało na to, że poradzi sobie z nałogiem. Wtedy też poznała mężczyznę, który okazał się nieocenionym wsparciem. Zaszła w ciążę. Zgłosiła się do doradcy zawodowego, który miał jej pomóc w znalezieniu pracy. Jej transformacja i ambitne plany na przyszłość zostały jednak brutalnie przerwane. 29 sierpnia 2017 roku zgłoszono zaginięcie dziewczyny. Po raz ostatni widziana była kilka dni wcześniej w lokalnym szpitalu, do którego przyjechała wraz z matką i przyjaciółką. Nie jest jasne, dlaczego Rory się tam pojawiła, jednak znalazłem informację, że miało to coś wspólnego z załamaniem psychicznym. Inne źródła podają zaś, że chodziło o dziecko. Matka i przyjaciółka dziewczyny nie mogły zostać z nią w poczekalni, ponieważ obydwie wyrwały się tego dnia z pracy i musiały do niej wracać. Pozostawiona sama, po kilku minutach Rory postanowiła zrezygnować z oczekiwania na przyjęcie przez lekarza i również opuściła budynek. Została wtedy jeszcze zarejestrowana przez monitoring szpitala, a następnie słuch po niej zaginął. Po 2 tygodniach wyłowiono jej tułów z jeziora Ontario.
4 miesiące później, około 20:00.
Communication.
Numer alarmowy.
I'm a plumber and I'm on site for a job.
Jestem hydraulikiem, wykonuję właśnie z ekipą pewne zlecenie.
But we're snaking a drain, and we've been pulling back, probably pulled back about 10 pounds, 15 pounds of like, it looks like flesh type of stuff, meat, whatever the hell it is.
Przepychaliśmy rury, podczas udrażniania wyciągnęliśmy z nich mniej więcej 6 kg jakiejś mięsistej substancji. Nie wiemy, co to jest. Na miejscu zgłoszenia szybko pojawiają się funkcjonariusze. Przed domem czeka na nich hydraulik, który w dłoniach trzyma duży, wypełniony czymś czarny worek. Raz jeszcze przedstawia stróżom prawa sytuację i pokazuje im jego zawartość. W środku znajduje się duża ilość śmierdzącej, mięsistej substancji, którą wyciągnął z rur znajdującego się za nim domu. Policjanci nie mają wątpliwości. W tym miejscu musiało stać się coś niedobrego. Zachowując ostrożność, pukają do drzwi, które po chwili otwiera mężczyzna z długimi, przetłuszczonymi włosami. Nazywa się Adam Strong. Mężczyzna nie stawiał oporu i pozwolił policjantom wejść do mieszkania. Ich oczom ukazał się ten sam paskudny widok, którego wcześniej doświadczyła ekipa hydraulików. Wszechobecny chaos, smród i zaniedbanie. Zanim zaczęli przeszukiwać pomieszczenie, Adam Strong sam z siebie nagle powiedział, cytując: „Okej, macie mnie, zabawa skończona. Ta mięsista substancja to ciało. Chcecie resztę? Jest w zamrażalniku. Wypatroszyłem ją. 45-latek zapewne zdawał sobie sprawę z tego, że w obliczu policyjnej interwencji nie jest już w stanie unikać konsekwencji swoich działań. Strong mówił prawdę. W jego sypialni, w dużej zamrażarce, znajdowały się zapakowane w plastikowe worki części ciała, włącznie z głową. Policjanci natychmiast zakuli mężczyznę w kajdanki, a następnie zabezpieczyli teren. Szybko okazało się, że odnalezione zwłoki należą do Rory Hashey, dziewczyny, której tułów wyłowiono z jeziora Ontario niespełna 4 miesiące wcześniej. Jej DNA wykryto na młotku znajdującym się w mieszkaniu Stronga. Znaleziono tam również buty nastolatki. Mężczyzna próbował pozbyć się części szczątek dziewczyny, spuszczając je w sedesie, co w konsekwencji spowodowało ogromny zator kanalizacji. Gdy sąsiedzi zaczęli skarżyć się na zatkane rury i smród, Adam postanowił na własną rękę pozbyć się muszli klozetowej, by uporać się z problemem. Jego próby okazały się jednak nieskuteczne.
O mężczyźnie nie wiadomo zbyt wiele. Nigdy wcześniej nie był karany, nie miał żadnej historii kryminalnej. Został zwolniony z dwóch poprzednich miejsc pracy, był ochroniarzem na planach filmowych i pracownikiem stacji benzynowej. Powody zwolnienia nie są znane. Oprócz tego Adam Strong interesował się nurkowaniem, miał własną motorówkę. Obawy mogła natomiast wzbudzić jego działalność w internecie. Uwielbiał recenzować filmy dla dorosłych, ocenił ich ponad setkę, dodając naprawdę długie, wielowątkowe opinie. Na jego facebookowym profilu jeszcze w 2015 roku pojawiło się niepokojące zdjęcie przedstawiające zwisające z sufitu kajdanki. Strong okrasił je podpisem: Dom jest tam, gdzie wiszą moje kajdanki. Dodał pod nim również komentarz, no i obroża. Podczas przesłuchania mężczyzna zachowywał się tak, jakby był dumny ze swoich dokonań. Adam, co tam?
How you doing? Good, you?
Dobrze, a u ciebie?
Had better days.
Miewałem lepsze dni.
Do you see upset
Widzisz, jak mi smutno? Nie.
You're pretty calm. The circumstances,
Biorąc pod uwagę okoliczności, jesteś całkiem spokojny.
I'm a little concerned how calm you are.
Jest to lekko niepokojące.
There's no way of getting around that I chopped her up.
Nie ma opcji, żebym wykręcił się z pokrojenia jej.
There's no way.
Rozumiem to.
And I understand that.
We weren't wondering if you chopped her up.
Nie zastanawiamy się, czy ją pokroiłeś.
It's obvious that I did, yeah.
To oczywiste, że to zrobiłem.
Yeah, and
Tak i...
if not for apparently the plumbing was all in that house.
Kanalizacja w tym domu była w fatalnym stanie.
That aided in
A to pomogło w złapaniu
My capture?
your capture.
mnie? Dokładnie.
Yeah, for sure.
You know, I was sitting down in my basement after the plumbers left, and I was like, am I gonna get away with it?
Wiesz co, siedziałem sobie w piwnicy po tym, jak hydraulicy wyszli i zastanawiałem się, czy ja się z tego wywinę?
I don't know.
Nie wiem, czy powinienem uciekać?
Should I leave now? It was all done in one evening.
Zrobiłem to wszystko
Oh, really?
Oh, yeah.
podczas jednego wieczora.
And this was all one piece, and then this was all one piece, up and really?
A jak konkretnie to zrobiłeś? Kawałek stąd, później kawałek stąd?
Yeah, sorry, man. I don't remember.
Przykro mi, nie pamiętam.
Really?
Naprawdę?
Yeah, it wasn't important to me, man.
Tak, to nie było dla mnie istotne.
She's definitely deceased.
Ona na pewno jest martwa.
Yes.
Tak.
Yes.
And you clearly have said, yeah, and I disposed of her.
A ty wyraźnie powiedziałeś, pozbyłem się jej. Tak.
Yes.
Tried to.
Próbowałem.
But unfortunately, was foiled by inadequate plumbing.
Ale niestety moje próby udaremniła kiepska instalacja kanalizacyjna, a to jest dopiero wstyd.
Yeah.
And that's a freaking shame.
Detektywi podejrzewali, że Rory mogła nie być jedyną ofiarą Adama Stronga. Szybko wyczuli jego narcystyczny charakter i w związku z tym, zamiast na siłę próbować wyciągnąć od niego informacje, pozwolili mu zatracać się w swoim samouwielbieniu i spełniać jego zachcianki z nadzieją, że sam się zdradzi.
You're gonna hankering for.
Co chciałbyś zjeść?
Wendy's triple.
Potrójnego burgera z Wendy's.
Yeah, that's doable.
Da się zrobić.
No pickles.
Bez ogórków. Iced tea bez lodu.
Iced tea, no ice.
Two, their value spicy chicken wraps and a grilled chicken Caesar salad.
Dwa pikantne wrapy z kurczakiem i sałatkę Cezar.
Okay.
Is that outrageous?
Czy to wygórowane oczekiwania?
No, that's doable.
Is there any way I can get a cigarette?
Nie, da się zrobić. Mogę zapalić?
Anyway. Smoke is this?
Co to za papieros?
Oh!
O, sos ranch i Cezar, dzięki.
And a ranch and a Caesar? Oh my God, thank you. I don't know how appropriate this is, but I'd like you to pass on to her mother and her father my condolences.
Nie wiem, czy to jest stosowne, ale chciałbym, żebyś przekazał moje kondolencje matce i ojcu Rory. Strong, który uwierzył w moc swojej perswazji, podczas gdy całość była wyłącznie przedstawieniem mającym na celu doprowadzenie do przyznania się do winy, próbował również ugrać dla siebie jak najlepsze warunki w więzieniu.
I would like to, and I've fielded this to my lawyer, and he's not interested in it.
Rozmawiałem o tym z moim adwokatem, nie chciał się zgodzić, nie rozumiem dlaczego.
I don't understand why. Of
Chciałbym porozmawiać o ewentualnym przyznaniu się do winy.
spilling the beans and being as comfortable as I can in jail.
Chciałbym mieć komfortowe warunki w więzieniu.
Like an allowance. I don't know. I don't know.
Może przyzwolenie na dostęp do internetu, telewizję.
Like internet access, like a TV. Like I don't have anybody who's going to buy me TV. I don't expect to get out of jail free card.
Nie oczekuję, że uniknę odsiadki, chcę jedynie mieć komfortowe warunki.
I don't. I just want to be comfortable in jail, man.
Podczas wielogodzinnych przesłuchań Adam Strong przyznał się do winy jedynie pośrednio. Nigdy nie powiedział wprost, że zamordował Rory Hachey, a co za tym idzie, śledczy nie poznali ani motywu, ani metody dokonania zbrodni. Na czaszce nastolatki znajdowały się jednak dwa pęknięcia, założono zatem, że została kilkukrotnie uderzona młotkiem, na którym znaleziono jej DNA. W ciele kobiety znajdował się również materiał genetyczny Stronga, co świadczyło o tym, że między dwójką doszło do zbliżenia. Z dużym prawdopodobieństwem była to napaść na tle seksualnym.
I'm going to be here at every court date.
Będę na każdym posiedzeniu sądowym.
I want the judge, I want the Crown, and I want the public to see that Rory was she was not misplaced in life.
Chcę, żeby sędzia, korona i opinia publiczna zobaczyli, że Rory nie była wyrzutkiem, miała rodzinę, kochamy ją.
She had a family. We love her. We're going to represent her to the best of our ability during this case.
Będziemy ją reprezentować najlepiej jak potrafimy.
Rory, to me, is everything.
Rory jest dla mnie wszystkim.
I have nothing without my daughter.
Bez niej jestem nikim.
I have nothing without her.
Bez niej nie mam niczego.
And I really don't know what life's going to be like from this point on for my family, because we're never going to be the same again after this.
Nie wiem, jak będzie teraz wyglądać życie moje i mojej rodziny. Nigdy już nie będziemy tacy sami po tym, co się wydarzyło. Podczas gdy detektywi kontynuowali przesłuchania, druga ekipa skrupulatnie przeszukiwała mieszkanie mężczyzny. Ze względu na podejrzenia, że mógł on w przeszłości dopuścić się innych zbrodni, jego profil odpowiadał bowiem charakterystyką seryjnemu mordercy, postanowiono wysłać do laboratorium policyjnego dużą ilość przedmiotów znalezionych na miejscu. Celem było odnalezienie potencjalnie znajdujących się na nich materiałów genetycznych. Oprócz tego w mieszkaniu Stronga znaleziono bombę rurową domowej roboty. Specjalistom udało się ją zdetonować w kontrolowanych warunkach.
Okazało się, że detektywi mieli dobre przeczucia. W lipcu 2018 roku, po 7 miesiącach od aresztowania Adama Stronga, otrzymali oni informację z policyjnego laboratorium. Na jednym z noży zabranych z jego domu znaleziono materiał DNA innej dziewczyny, zaginionej w 2010 roku 19-letniej na tamten moment Candice Fitzpatrick. Historia Candice była podobna do losów Rory. Nastolatka również pochodziła z trudnej rodziny, często uciekała z domu, zażywała narkotyki i zdarzało się jej zarabiać, świadcząc usługi seksualne. Przebywający w areszcie w oczekiwaniu na proces Adam Strong, poinformowany o tym odkryciu, pozostał niewzruszony. Mimo wielokrotnych prób i wyjątkowych starań detektywów nie zdradził im miejsca ukrycia zwłok Candice. Nie powiedział też niczego na temat sposobu jej zabójstwa ani motywu. Niezależnie od tego został oskarżony o podwójne morderstwo. Obrona próbowała przekonać sąd, że mężczyzna umówił się z Rory na płatną randkę, ale dziewczyna przedawkowała i umarła, a ten spanikował i chcąc uniknąć podejrzeń, próbował pozbyć się ciała. Tłumaczenia te na nic się jednak zdały, a mężczyzna w 2021 roku został skazany przez sąd na dożywocie bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Matka Rory w następujący sposób skomentowała decyzję sądu. Dziękuję służbom za profesjonalizm. Dziękuję sędziemu za wydanie odpowiedniego wyroku. Nic jednak nie sprawi, że Rory wróci do życia. Nigdy nie zobaczę, jak moja córka się zakochuje. Nigdy nie zobaczę, jak kończy szkołę, ani jak rodzi dzieci. Duża część osób obserwujących tę sprawę uznała Adama za żywego trupa, bowiem Rory Hachey należała do rodziny związanej z przestępczym klubem motocyklowym, a wielu jego członków odsiaduje wyroki, zatem wróżono mu kiepski los. Do dziś jednak Strong żyje i odsiaduje swój wyrok w jednym z kanadyjskich więzień. 9 miesięcy później. W lutym 2022 roku Adam Strong niespodziewanie informuje strażnika więziennego o tym, że chce porozmawiać z policją. Ku zdziwieniu wszystkich morderca ujawnia miejsce, w którym zakopał ciało Candice Fitzpatrick, nastolatki zaginionej kilkanaście lat temu. Prowadzi funkcjonariuszy na niewielką polanę nieopodal miejsca, w którym mieszkał. Okazuje się, że mówił prawdę. Zwłoki zostają zidentyfikowane, a rodzina dziewczyny wreszcie może zorganizować jej właściwy pochówek.
Między morderstwem Candice a Rory minęło prawie 10 lat. Patrząc na profil psychologiczny Adama Stronga, trudno uwierzyć, że przez ten czas nie popełnił żadnych innych zbrodni. Być może pewnego dnia poczucie winy skłoni go do wyjawienia kolejnych sekretów, a my dowiemy się o kolejnych morderstwach.
Little yet, how do you sleep at night? Beaming through the cosmic neon light. Only visible through gamma.